Edyta Nawrocka, witam Państwa piątego lutego. Zapraszam na serwis informacyjny. Sąd Rejonowy w Wałbrzychu zdecydował, że piątka dzieci odebranych w grudniu państwu Smykowskim będzie nadal przebywać w domu dziecka. Przyczyny decyzji sądu nie są znane ze względu na wyłączenie jawności postępowania sądowego.
Dzieci państwa Smykowskich, sześcioletnia Sandra, pięcioletni Kacper, czteroletnia Nikola, roczny Dominik i czteromiesięczny Mariusz zostały odebrane rodzicom w grudniu ubiegłego roku. Według Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Wałbrzychu zdrowie i życie dzieci było zagrożone.
Relacje pomiędzy rodzicami, dziećmi i predyspozycje właśnie rodziców co do wykonywania właściwego pieczy, obowiązku, wykonywania obowiązków rodzicielskich w stosunku do dzieci. I po przeprowadzeniu tych dowodów, po zapoznaniu się z treścią przede wszystkim opinii, sąd będzie wydawał decyzję co do dalszych losów dzieci.
Na jakich przesłankach opierał się sąd, wydając takie, a nie inne postanowienie?
Sąd, wydając postanowienia dotyczące sfery opiekuńczej dzieci, ma przede wszystkim na uwadze dobro tych dzieci. I w sprawie państwa Smykowskich sąd uznał, iż rodzice powinni podnieść swoje kwalifikacje i umiejętności, jeżeli chodzi o wykonywanie obowiązków takich codziennych związanych z dbałością o dobro swoich dzieci i dlatego zobowiązał zgodnie z wnioskiem i sugestiami Rzecznika Praw Dziecka do uczęszczania do szkoły dla rodziców przy Miejskim Ośrodku Pomocy Społecznej w Wałbrzychu i jednocześnie zobowiązał do składania sprawozdań właśnie z przebiegu tych szkoleń.
Na podstawie tej opinii sąd będzie ustalał, czy rodzice są w stanie samodzielnie wychowywać swoje dzieci i czy będą one mogły wrócić do rodzinnego domu bez narażenia ich na niebezpieczeństwo.
Co dalej będzie, jeśli oni przejdą pozytywnie takie szkolenie?
To znaczy tu sąd, to jest jeden z, jeden z elementów postępowania, które zostało wszczęte i które w tej chwili toczy się przed sądem, ponieważ postanowienia Sądu Rejonowego, które dotyczą właśnie umieszczenia dzieci w placówkach, jak to się nazywa, instytucjonalnej pieczy zastępczej, dotyczą czasu trwania postępowania. W tym, w tym czasie sąd przeprowadzi między innymi dowód z opinii R O D K, to jest Rodzinny Ośrodek Diagnostyczno-Konsultacyjny, i na tej podstawie będzie ustalał, czy rodzice i w jakim zakresie są w stanie samodzielnie wykonywać władzę rodzicielską, czy dzieci mogą do nich wrócić, czy też to By nadal sprawowali pieczę rodzicielską w taki sposób, jak to ma miejsce do tej pory, zagraża dobru dzieci.
Jak długo może to trwać takie szkolenie i ewentualnie jak długo może trwać taka sytuacja?
Tu nie umiem panu powiedzieć, nie ma ustawowych terminów, że coś ma trwać tydzień, dwa czy miesiąc. Wszystko zależy od tego, w jakim y, tempie będzie toczyło się postępowanie sądowe i jakie postępy będą y, również osiągać rodzice.
Jak tłumaczy rzecznik Sądu Okręgowego w Świdnicy Agnieszka Połyniak, postępowanie sądowe jest prowadzone z wyłączeniem jawności. Sąd może wyłączyć jawność całości albo części rozprawy, jeśli choćby jeden z oskarżonych jest nieletni lub na czas przesłuchania świadka, który nie ukończył piętnastu lat.
Jeżeli chodzi o szczegóły dotyczące relacji pomiędzy rodzicami, dziećmi, y, sytuacji bytowej y, tychże dzieci, tu, ponieważ postępowanie prowadzone jest z wyłączeniem jawności, żadnych innych szczegółów ujawnić nie mogę.
Biuro Prasowe Rzecznika Praw Dziecka, zapytane, jakie dokumenty i o jakiej treści rzecznik przesłał do wałbrzyskiego sądu, odmówił nam wypowiedzi, tłumacząc, że musi to wcześniej skonsultować.
Zgodnie z daną przed dwoma laty obietnicą, Teatr Lalki i Aktora w Wałbrzychu planuje zorganizować we wrześniu drugą edycję Festiwalu Małych Prapremier. Połowę środków na ten cel już udało się pozyskać z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Pierwsza edycja Festiwalu Małych Prapremier odbyła się w dwa tysiące trzynastym roku. Zdaniem przedstawicieli środowiska teatralnego, jak i władz miasta, była to wyjątkowo udana impreza. Autorski pomysł Teatru Lalki Aktora zyskał przede wszystkim aprobatę wałbrzyskiej publiczności, dlatego dyrekcja teatru nie miała innego wyjścia niż postarać się o organizację kolejnej edycji. Szczególnie, że w tym roku lalki świętują swoje siedemdziesiątolecie. Organizacja takiego przedsięwzięcia wymaga nie tylko sprawnego zarządzania, ale także znacznych środków finansowych. Teatr stanął w kolejce po dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i opłaciło się.
Bardzo, bardzo się cieszymy, że ten festiwal po pierwszej edycji był tak bardzo dobrze odebrany, że ministerstwo zdecydowało się nam w pierwszym rozdaniu z bardzo, bardzo dużą liczbą punktów przyznać tą dotację w wysokości stu pięciu tysięcy. Poprzedni festiwal dostaliśmy także dofinansowanie ministerstwa, ale było to siedemdziesiąt tysięcy, więc jakby ministerstwo dostrzegło ważność tego festiwalu, zwiększyło nam budżet o pięćdziesiąt procent, no ale wiadomo, że festiwalu nie zrobimy za te pieniądze, więc tutaj jakby na pewno dobra wola pana prezydenta gminy Wałbrzych. Festiwal się podobał, więc liczymy na ten wkład własny, żeby zrobić ten festiwal.
Oprócz festiwalu teatr chciałby też przez cały rok świętować swoje urodziny, organizując dodatkowe wydarzenia kulturalne dla widzów. Pierwszym z nich będzie zaplanowana już pod koniec tego miesiąca premiera.
Zaczniemy dwudziestego ósmego lutego od premiery spektaklu Sachem Wódz Czarnych Węży w reżyserii Martyny Majewskiej. Jest to spektakl dofinansowany w ramach projektu Klasyka Żywa Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Instytutu Teatralnego imienia Zbigniewa Raszewskiego w Warszawie w ramach dwustupięćdziesięciolecia istnienia Teatru Państwowego. Także to jest tak naprawdę pierwsza propozycja w tym, <clears throat> w tym roku jubileuszowym dla tych starszych. Jest to spektakl dla widzów trzynaście plus, ale także dla dorosłych. Następna, następna propozycja jubileuszowa będzie to premiera dla najmniejszych dziewiątego maja. W tej chwili jesteśmy w trakcie ustalania tytułu. Dodatkowo pozostałe wydarzenia, których planujemy bardzo dużo dla naszych mieszkańców, są to przede wszystkim rzeczy, które, o które wnioskowaliśmy do Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i trzy takie wnioski uzyskały bardzo, bardzo, poza tym festiwalem, uzyskały bardzo wysoką ilość punktów, ale są w odwołaniach. Także planujemy zrobić i, i projekty społeczne i dostaliśmy zaproszenie na festiwal bardzo, bardzo daleko, aż do Azji. I to wszystko zależy tak naprawdę od wyników odwołań ministerstwa.
Warto wspomnieć, że Teatr Lalki i Aktora w Wałbrzychu jest najstarszym teatrem na Dolnym Śląsku, jednym z najstarszych teatrów lalkowych w Polsce. Powstał tuż po drugiej wojnie światowej i mimo wielokrotnej zmiany nazwy działa nieprzerwanie do dziś w tym samym miejscu.
Nowak, Kowalski i Wiśniewski to od wielu lat najpopularniejsze nazwiska w Polsce. Jak podaje M S W I A, w roku ubiegłym w porównaniu do roku dwa tysiące trzynastego przybyło ponad dwa i pół tysiąca Nowaków.
Kowalskich jest więcej o ponad tysiąc siedemset, Wiśniewskich o tysiąc trzysta. Wszystkich zarejestrowanych w bazie PESEL Nowaków jest dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy, Kowalskich ponad sto siedemdziesiąt osiem tysięcy, a Wiśniewskich sto trzydzieści dziewięć tysięcy. Na pozostałych miejscach znaleźli się panie i panowie Wójcik sto dwadzieścia sześć tysięcy, Kowalczyk prawie sto dwadzieścia trzy tysiące, Kamińscy blisko sto dwadzieścia jeden tysięcy, Lewandowscy sto osiemnaście tysięcy i wiele innych mniej lub bardziej, chyba bardziej znanych nazwisk. Dąbrowscy, Zieliński, Szymańscy, Woźniak, Kwiatkowscy, Kaczmarczykowie, Michalscy i Majewscy. Pełna lista na stronie wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.
Gdy policjanci weszli do domu dwudziestodziewięcioletniej mieszkanki Mieroszowa podejrzewanej o włamania do piwnic, ta ukryła się w tapczanie. Policjantom tłumaczyła, że zawsze tak śpi.
To była nie pierwsza kradzież z piwnic i pomieszczeń strychowych w Mieroszowie. Ginęły najczęściej narzędzia, węgiel i drewno. Policjanci pracujący nad sprawą ustalili, że prawdopodobnie ten sam sprawca ukradł węgiel i elektronarzędzia o wartości tysiąca pięciuset złotych.
Gdy policjanci zapukali do jej drzwi, kobieta usiłowała ukryć się w tapczanie. Zaskoczonym policjantom tłumaczyła, że w ten sposób sypia i nie jest to nic dziwnego. W każdym bądź razie została doprowadzona do komisariatu, gdzie usłyszała zarzuty kradzieży z włamaniem, przyznała się do popełnienia tych czynów. Teraz o jej dalszych losach zadecyduje sąd.
Grozi jej do dziesięciu lat więzienia.
Filharmonia Sudecka zaprasza na kolejny koncert symfoniczny. Już szóstego lutego o godzinie dziewiętnastej w sali koncertowej odbędzie się koncert, który będzie wypełniony utworami romantycznymi. Orkiestra Symfoniczna wykona dla Państwa uwerturę Gioacchina Rossiniego do opery Wilhelm Tell. Jest to dzieło, które właściwie Rzadko jest grywane w całości, czyli opera cała, ale uwertura cieszy się ogromnym powodzeniem u publiczności i u krytyki, dlatego dosyć często gości w programach koncertowych wszystkich filharmonii. Natomiast w drugiej części usłyszymy dwa utwory Piotra Czajkowskiego. Pierwszy z nich będzie to kompozycja na wiolonczele z towarzyszeniem orkiestry, wariacje na temat rokoko. W tym wypadku solistką w tym utworze będzie pani Karolina Jaroszewska, młoda, bardzo utalentowana wiolonczelistka, która z pewnością bardzo wirtuozowsko ten utwór zagra. A na zakończenie koncertu usłyszymy czwartą symfonię Piotra Czajkowskiego. To symfonia zwana Symfonią Losu, chociaż może nie do końca tak jest, bo utwór ten powstał w czasie, kiedy Piotr Czajkowski przeżywał, no, można powiedzieć, załamanie po nieudanym, bardzo krótkim małżeństwie. I symfonię tę dedykował swojej sponsorce, długoletniej przyjaciółce, z którą nigdy nie spotkał się osobiście. Wymieniali ze sobą tylko listy z wdową Nadieżdą von Meck. Dyrygować całością będzie znakomity brazylijski dyrygent Fabio Pereira, który jest reprezentowany przez Europejski Instytut Rozwoju Kultury. Natomiast pani Karolina Jaroszewska reprezentowana jest przez Towarzystwo imienia Ludwiga van Beethovena w Warszawie. Bardzo serdecznie Państwa na ten koncert zapraszam.
Nie czekajcie, to spektakl, na który zapraszam Państwa w ten weekend do Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu. Nie czekajcie wyreżyserował Robert Zawadzki, a spektakl robimy w koprodukcji z Centrum Kultury w Lublinie. Nie czekajcie to rzecz o współczesnej emigracji zarobkowej Polaków. Taka teatralna groteska, komiks teatralny o emigracji. Opowiada o losach trójki młodych Polaków mieszkających w Dublinie. Każdy z nich ma swój powód do emigracji, ale marzenie jest jedno, by znaleźć w Irlandii swoją ziemię obiecaną. Czy im się to uda? Na to pytanie odpowiedź zna tylko Celt, który obserwuje ich tragikomiczne zmagania z życiem na obczyźnie. A więc nie czekajcie, Państwo obejrzyjcie spektakl. W piątek o godzinie dziewiętnastej trzydzieści gramy, w sobotę o godzinie dziewiętnastej, a w niedzielę o godzinie osiemnastej. Zapraszam do Teatru Dramatycznego.
To już wszystko w dzisiejszym serwisie informacyjnym. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.